W tej chwili wtryskiwacze, najnowszy system BMW X1 2.0, wtryskiwacze CRI 2-25 NC. To są takie wtryskiwacze z trzema pinami. O, tutaj są już podłączone, ale widać trzy przewody. To taka jeszcze ciekawostka. Tutaj widać taką ciekawą nakrętkę z nietypowym kluczem. Wtryskiwacze trafiły do nas. Samochód nierównomiernie pracuje, szczególnie na zimnym silniku, na wolnych obrotach są odczuwalne szarpania. Badamy je na stole DCI 700 firmy Bosch. Tutaj nawet widać, jest taka specjalna pompa CP4, no jest oryginalna przy tym stole, ale ta pompa jest na dwie sekcje, CP4 z dwoma sekcjami. To co, Robert, startujemy w takim razie.
Startujemy, tak.
To startuj. Zobaczymy, w jakim są stanie. Rusza test. To jest oczywiście takie pozycjonowanie, że na początku wszystko jest czerwone, to jest akurat normalne. No i przechodzimy do pomiarów. Zobaczymy, pokaż tutaj, co się dzieje, Robert.
Zaznaczamy, że jest OK.
Teraz już mamy pomiary.
Będzie start wtryskiwaczy, test będzie trwał minutę i później będzie pomiar dawkowania.
Ok. Już się zaczyna, tak?
Tak.
I praktycznie już możemy coś w tym momencie zacząć o tym mówić. Może ty, Robert, się wypowiedz.
No, na tą chwilę widzimy, że jest bardzo duża rozbieżność w dawkowaniu poszczególnych wtryskiwaczy, począwszy od dawki 0, że w ogóle nie podaje ten wtryskiwacz, poprzez 63, 77, 59, czyli nierównomierne dawkowanie wtryskiwaczy.
Czyli by się dokładnie zgadzało to, co praktycznie właściciel pojazdu zgłaszał, że ma nierówną pracę, czyli mamy tutaj już potwierdzenia.
Zgłaszał, tak.
A pracujemy teraz w jakich zakresach? Pokaż mi tutaj zakresy ciśnieniowe.
Zakres ciśnienia w tej chwili jest 2000 bar.
Czyli to jest taka praca robocza.
Robocze, tak.
No i teraz przechodzimy do następnego badania. Jesteśmy przy dawce głównej, praktycznie jest poza zakresem. Praktycznie to tutaj jej nie widzieliśmy.
Teraz dawka emisyjna też jest za mała.
Tak, tam jeszcze było widać ten czerwone pole, co było. To był nadmiar, przelew bardzo wysoki. Dawka emisyjna, tak, też jest tutaj. Tutaj akurat przy emisyjnej przelew jest w normie, a dawka jest też jest zaniżona, tak.
Też za niska. Poza zakresem w ogóle tolerancji.
Czyli praktycznie już teraz możemy przerwać ten test. Oczywiście on będzie biegł do końca, ale już w tej chwili wiemy, że te wtryskiwacze nie przejdą testu do końca. Oczywiście my będziemy kontynuować. O, widzimy, jak tutaj na czerwono wszystko jest zaznaczane po kolei. Będziemy kontynuować testy, żeby klient dostał pełną dokumentację. Natomiast my już w tej chwili wiemy, że praktycznie z tych wtryskiwaczy nic nie będzie i zgadza się oczywiście to z tym, co klient już sugerował, więc potwierdzamy usterkę. Teraz będziemy konsultować, jakie czynności wykonać i jak rozwiązać usterki.